Szanowni Państwo posłowie, senatorowie, wielce szanowna Pani Burmistrz, Szanowni Państwo Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, wielce szanowny Panie Wojewodo, wszyscy dostojni przybyli goście, ale przede wszystkim Szanowni Państwo mieszkańcy Lwówka Śląskiego, powiatu i okolicznych miejscowości. Powiedziałem dzisiaj przed chwilą do przedstawicieli samorządu miejskiego i powiatowego oraz komendantów, z którymi się przed momentem spotkałem w ratuszu, że zawsze odczuwam respekt tutaj w naszym kraju, kiedy przyjeżdżam do miasta, które jest miastem dłużej niż moje. A to rzeczywiście jest tak, że Lwówek Śląski 40 lat wcześniej otrzymał prawa miejskie od Henryka 40 lat wcześniej niż Kraków. Kraków 1257 rok. Więc rzeczywiście ta historia tutaj jest historią wielką. I to widać. To widać po wszystkich tych niezwykłych zabytkowych obiektach, które są dziedzictwem państwa kultury, które są dziedzictwem naszej kultury, ale powiem więcej. One z całą pewnością są dziedzictwem również i kultury europejskiej. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Myślę, że wszyscy Państwo znacie przecież dzieje swojego miasta. Wiecie, że to było miasto, gdzie mieszały się kultury. To było miasto, które było w swojej historii w różnych państwach i różni nimi władali. Była tutaj Polska do prawie końca XIV wieku, były później tutaj Czechy przez 350 lat, były też Prusy i Niemcy przez 200 lat, a potem znowu wróciła Polska i dzisiaj tutaj jesteśmy. Wróciła Polska i razem z Polską przybyliście tutaj Państwo. Wasze rodziny, wasi dziadkowie, wasi ojcowie, czasem Państwo sami tutaj przybyliście wtedy i później. I to jest taka kolej dziejów. Ale jedno jest stuprocentowo pewne, a mianowicie, że to jest właśnie miejsce i to jest właśnie przestrzeń państwa życia, to jest wasze miasto, które wy tworzycie i które wam właśnie zawdzięcza dzisiaj swoją urodę i swoje piękno. Nie waham się tego powiedzieć. I patrząc na to polskie miasto dzisiaj, na Lwówek Śląski, chcę Państwu z całego serca powiedzieć dziękuję. Dlatego, że macie się czym pochwalić. No, choćby ten ratusz pięknie utrzymany, XIII-wieczny, z pięknymi salami, robi ogromne wrażenie. Patrzyłem tak, nie pamiętam, kiedy ostatni raz byłem w takich wnętrzach. W Pradze? O ile sobie przypominam, chyba tak. To oczywiście tam budynki były większe, gabaryty były większe, bardziej spektakularne. Ale to jest ta sama historia dziejów, to jest ten sam czas, to jest ta sama sztuka, to jest wielki nasz dorobek kulturowy, europejski, zwłaszcza w dodatku jeszcze, że w XIII wieku na pewno była tutaj Polska i na pewno rządzili tymi ziemiami Piastowie Śląscy i to jest ich dzieło, to jest nasz dorobek, naszego narodu, naszej kultury, która stanowi tak wielki element kultury europejskiej. Mówię o tym tak silnie dlatego, że chcę podziękować. Chcę, żebyście Państwo mieli świadomość, że to nie jest przypadek, że ja przyjeżdżam. Moją wielką ambicją od samego początku, kiedy zdecydowałem się kandydować jeszcze na urząd prezydenta jeszcze w 2014 roku, było to, żeby odwiedzić wszystkie polskie miasta, w szczególności te miasta powiatowe. Dlatego, że do tych dużych, wielkich miast prezydent przyjeżdża przy okazji różnych wydarzeń i po prostu jest. Natomiast głowa państwa, żeby być świadomym swojej ojczyzny, ludzi, którzy w niej mieszkają, ich potrzeb, ich marzeń, ich pragnień, tego, czego im brakuje i tego, czego oczekują, a także po to, żeby im wyrazić szacunek za to, jak budują naszą ojczyznę, powinna odwiedzić ich na miejscu, w ich miastach, w ich miejscowościach, czasem w ich wioskach. I dlatego właśnie cały czas realizuję ten objazd powiatów. I muszę Państwu powiedzieć, że są to zawsze dla mnie bardzo miłe spotkania. Oczywiście, że na tych spotkaniach czasem padają też głosy krytyczne. Jasne, że tak. I bardzo dobrze, że tak jest. Bo ja chcę usłyszeć, jak jest, a nie tak, jakbym chciał, żeby było. Ja będę chciał, żeby było tak, jak Państwo chcecie, bo na tym polega istota mojej roli. Na tym, żeby realizować Państwa pragnienia i Państwa dążenia, a przynajmniej wspierać tą realizację. Ktoś może różnie patrzeć na to, ale ja tak rozumiem demokrację. Jeżeli jest się prezydentem wybranym w powszechnych wyborach, to jest się zobowiązanym do tego, żeby słuchać ludzi i starać się zrealizować ich oczekiwania. To, jaką oni chcą postać, żeby miała ich ojczyzna, jak chcą, żeby była ukształtowana, jak sobie wyobrażają swoje życie, swoje sprawy, przyszłość, jakie mają problemy, jakie mają przede wszystkim właśnie, tak jak wspomniałem, oczekiwania. Ja mogę powiedzieć Państwu, jakie jest moje oczekiwanie wobec mnie, bo mówię to w zasadzie wszędzie, gdzie jestem. Moje oczekiwanie jest takie, żebym na zakończenie mojej służby prezydenckiej mógł usłyszeć od zwykłej, przeciętnej polskiej rodziny: proszę pana, żyje nam się lepiej niż wtedy, kiedy pan zaczynał. Bo to będzie dla mnie realizacja mojej misji rzeczywiście, że ja ją w tym znaczeniu wykonałem, bo ja uważam, że po to jest władza. Po to, żeby służyć dobru wspólnemu. A tym ważnym elementem dobra wspólnego jest także budowanie przeciętnej zamożności społeczeństwa. To niezwykle ważne zadanie w wielu płaszczyznach. My jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, jesteśmy w Unii od 15 lat. Od 20 jesteśmy w NATO, od 30 mamy wolną, rzeczywiście niepodległą i suwerenną Polskę. I co jest cały czas naszym pragnieniem? Co jest pragnieniem ludzi, ale co jest bardzo często też pragnieniem rodziców, których dzieci wyjechały za granicę. Żeby w Polsce żyło się tak na średnim zachodnim poziomie. Myślę, że to jest wielkie pragnienie większości Polaków, żeby to było po prostu takie zwykłe, godne życie, pozbawione ciężkich problemów egzystencjalnych pod tytułem jak związać koniec z końcem, jak dożyć od pierwszego do końca miesiąca, jak dotrwać, jak zapłacić wszystkie rachunki. W większości przypadków na zachodzie Europy ludzie takich zmartwień nie mają. Mają owszem zmartwienia, jak spłacić kredyty za drugi dom, za trzeci samochód i tak dalej, i tak dalej. Ale u nas niewiele rodzin takie problemy ma. Ja bym chciał, żebyśmy się na tym przeciętnym poziomie zachodnim znaleźli, bo to spowoduje, że przesuniemy się z problemów, w których byliśmy, jesteśmy, do nowych problemów oczywiście, bo problemy zawsze są. Ale chciałbym, żeby to były problemy lżejsze, trochę innego kalibru. Dla mnie to jest właśnie Europa. Żyjąca na wysokim poziomie przeciętna rodzina to jest właśnie Europa. Wsparcie rodziny mającej dzieci przez państwo to jest właśnie Europa. Tak jest w całej Europie Zachodniej, tam gdzie jest prawdziwa zamożność. Mówiłem to już dzisiaj w Głogowie. Co to oznacza? To oznacza prawdziwą, szanowni państwo, społeczną gospodarkę rynkową, którą my mamy zapisaną w naszej konstytucji, a która do tej pory, do niedawna była tylko deklaracją. Bo społeczna gospodarka rynkowa to przede wszystkim sprawiedliwy podział dóbr. To sprawiedliwy podział dochodu państwowego pomiędzy społeczeństwo. To właśnie elementem tego sprawiedliwego podziału jest program 500+, który wprowadziliśmy po to, żeby wreszcie te środki były dzielone sprawiedliwie. To właśnie dlatego zatykamy tą tak zwaną dziurę VAT, bo przecież ktoś te pieniądze do tej pory kradł. Przecież nie byliście to państwo, jak tutaj stoicie.
To była jakaś grupa, niewielka grupa, która bogaciła się niepomiernie kosztem całego społeczeństwa. To nie jest państwo prawdziwie europejskie, które pozwala na coś takiego. To właśnie dlatego prowadzimy tak zdecydowane działania kończące tego typu działalność po to, żeby można było te pieniądze sprawiedliwie i uczciwie podzielić pomiędzy ludzi. W formach różnego rodzaju, tak, środków pomocowych, które są rozdzielane pomiędzy polskie społeczeństwo. A ja zamiast mówić pomoc, wolę mówić, że to jest podziękowanie. To jest podziękowanie ze strony polskiego państwa. Tak jak dziękuję polskie państwo poprzez program 500+ rodzinom wychowującym dzieci. Dziękuję za to, że te dzieci są i chcę się dołożyć do tego wychowania. Nie poprzez to, żeby uczyć rodziców, jak mają wychowywać dzieci, tylko poprzez to, żeby im pomóc. Proszę bardzo, niech pojedzie na dodatkową wycieczkę, poślijcie państwo na dodatkowy kurs językowy, zrealizujcie dziecku jakieś marzenie, które może marzeniem było. Kiedy zaczynaliśmy z programem 500+, akurat o ile pamiętam, były chyba Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. I pojawiały się takie głosy, tak, ludzie idą, bo teraz odbierają tą skomasowaną kwotę, bo jest wyrównanie, idą i kupują telewizory za te pieniądze, żeby mistrzostwa oglądać. A ja mówię, proszę państwa, tak. A ile w tych domach było dzieci, które marzyły o takim telewizorze i miały głęboki kompleks wobec swoich koleżanek i kolegów z klasy, że tego telewizora w domu do tej pory nie było. Jeżeli ten kompleks został uleczony, to po to właśnie jest 500+. Ten kompleks tego dziecka, że było biedne. Ale prawda jest taka, że dzięki programowi 500+ zredukowaliśmy nędzę wśród dzieci o ponad 90%. I to jest właśnie największy sukces tego programu. I to jest, proszę Państwa, właśnie Europa. I ja myślę, że być może właśnie dlatego, że dzięki takim działaniom jak program 500+, jak 13. emerytura, dzięki której wierzę w to, że wielu ludzi załatwiło różne sprawy, które miało zaległe. I że pomyśleli, no tak, no jakoś dzielą. To była, proszę Państwa, globalnie ogromna kwota, to było 11 miliardów złotych w skali kraju. Program 500+, kiedy był wypłacany na drugie dziecko w całej Polsce, to było 23 miliardy. A ta jedna emerytura 13 wypłacona wszystkim emerytom i rencistom to było 11 miliardów. Więc to jest po prostu gigantyczna skala, nieporównywalna nawet z 500+.
Jeżeli popatrzeć całościowo, gdyby miało to być wypłacane co miesiąc, tak jak 500+. Po prostu na dziś nie da się tego zrealizować. Ale będziemy się starali. I to chcę Państwu powiedzieć, będziemy szukali wszelkich możliwości, żeby właśnie w taki sposób sprawiedliwie dzielić dochód polskiego państwa i sprawiedliwie także dzielić podatki, które Państwo płacicie. Nie tylko płacicie je ze swojego dochodu, jako podatek dochodowy, ale przecież płacicie je także w formie właśnie podatku VAT, kiedy idziecie do sklepu, kiedy robicie zakupy. Jesteście jako zwykli obywatele tym płatnikiem końcowym, tak samo jak ja jestem, kiedy idę do sklepu i robię zakupy. Wszędzie płacę VAT i on jest odprowadzany, powinien być odprowadzany do budżetu państwa. Chodzi o to, żeby jak najwięcej tego podatku do budżetu wędrowało i żebyśmy mogli go potem znów rozdzielać w godny sposób, po to, żeby właśnie budować społeczną gospodarkę rynkową w pełnym tego słowa znaczeniu. I teraz chcę Państwu podziękować z całego serca, bo mówimy o Europie i ostatnio tutaj wybory do organów europejskich, do instytucji, do Komisji Europejskiej, w Parlamencie Europejskim wybór władz, ale wcześniej wybraliście Państwo Parlament Europejski. I za to chcę Państwu z całego serca podziękować, za tą przeszło 45% frekwencję. Dziękuję za nią z całego serca. Jestem z niej ogromnie dumny. Oczywiście ktoś powie, 70% powinna być. Świetnie, tylko takiej to jeszcze nie mieliśmy od 89 roku w żadnych wyborach. A ja mówię w ten sposób. Pomyślmy, że w poprzednich wyborach tam było coś koło 25%, o ile dobrze pamiętam. A wcześniej ta frekwencja była jeszcze niższa. W związku z czym tym razem dwa razy więcej naszych rodaków, jeżeli chodzi o procenty frekwencyjne, poszło do urn. I za to z całego serca dziękuję. Wiecie Państwo dlaczego? Bo kiedy byłem w Parlamencie Europejskim przez rok, od 2014 do 2015 roku, to słyszałem takie głosy, ale u was to jest niska frekwencja. I to było tak, jakby mi mówiono, no jaką wy macie tą legitymację waszą do tego, żeby być tymi posłami europejskimi, skoro tak mało ludzi was wybiera, skoro tak mało ludzi w Polsce bierze na siebie odpowiedzialność za te europejskie sprawy. I za to Państwu chciałem podziękować, że wreszcie jako społeczeństwo wzięliśmy odpowiedzialność za europejskie sprawy i pokazaliśmy całej Europie, że nas to interesuje, że się tym zajmujemy, że jest to dla nas ważne i że jesteśmy gotowi pójść i świadomie zdecydować. I za to Państwu dziękuję. Bo dzisiaj nikt już nie może niczego zarzucić naszym posłom do Parlamentu Europejskiego z żadnej ze stron politycznych. Bo dzisiaj, kiedy nasz premier rozmawia w Europie o wyborze nowych władz, to rozmawia z podniesioną głową. Dlaczego? Bo Polacy gremialnie zagłosowali.
I są świadomym, demokratycznym, europejskim społeczeństwem. I to właśnie pokazuje, że w Polsce demokracja się buduje, wzrasta, jest coraz silniejsza. I za to Państwu z całego serca chciałem podziękować. Właśnie za to, że jesteśmy coraz dojrzalszym społeczeństwem. Wierzę w to, że posłowie do Parlamentu Europejskiego, których Państwo wybraliście, będą działali odpowiedzialnie i będą realizowali polskie interesy. To jest bardzo ważne, bo oczywiście ważny jest interes Europy jako całości, ale pamiętajmy o tym, że każdy kraj ma swoich posłów, a posłowie walczą o sprawy kraju, o to, żeby jego pozycja w Unii Europejskiej była jak najsilniejsza, żeby ten kraj miał jak najwięcej beneficjów idących z Unii Europejskiej właśnie dla niego i jego mieszkańców. I takie jest zadanie naszych europosłów. Zadanie bardzo ważne. Także, proszę Państwa, jeżeli chodzi o wspólną politykę rolną. Wiele mówiłem ostatnio na ten temat, a wiem, że tutaj w pobliżu miasta jest wiele terenów rolniczych. Wiem również, że w ciągu ostatnich 30 lat było tutaj związanych z tym wiele problemów, kiedy upadały państwowe gospodarstwa rolne, kiedy wielu ludzi popadło w nędzę poprzez, no niestety, brutalną politykę przekształceń gospodarczych, nie liczącą się z człowiekiem i z jego potrzebami. To nie była społeczna gospodarka rynkowa, proszę Państwa. To było budowanie krwawego kapitalizmu. Mam nadzieję, że skończyliśmy z tym raz na zawsze i że nigdy więcej już nie wróci ani to, ani ludzie, którzy to Polakom uczynili. Dzisiaj na pewno to, co musimy robić, to budować odpowiedzialne programy, które będą tą sprawę naprawiały. To, co jeszcze dzisiaj można naprawić, choć minęło już wiele lat, ale do naprawienia jest jeszcze cały czas sporo. Jest coraz więcej różnego rodzaju programów skierowanych do mieszkańców obszarów wiejskich. Oczywiście polska wieś w ciągu 30 lat ogromnie się zmieniła, ale chcielibyśmy, żeby była jeszcze bardziej nowoczesna. Nowoczesna nie w znaczeniu, żeby gospodarowały, żeby dominowały na niej 1000-hektarowe gospodarstwa rolne. Nie. Po to, żeby to były gospodarstwa rolne rodzinne. Po to, żeby to były gospodarstwa nowoczesne, dobrze gospodarujące, ale przede wszystkim produkujące dobrą żywność. Żywność, która będzie wspierała zdrowie i Polaków, i wszystkich tych, którzy będą chcieli od nas tą żywność kupować, a chcą kupować od nas coraz chętniej. I my coraz więcej naszej żywności eksportujemy i ona jest na świecie coraz bardziej doceniana. Dlaczego? Dlatego właśnie, że najczęściej nie jest to rolnictwo masowe, nie jest to masowa produkcja rolna, tylko jest to coś, co jest rzeczywiście cały czas dotknięte rękami rolnika. Coś, co w tym znaczeniu jest wypielęgnowane. I my o to musimy dbać. Tu jeszcze wiele zadań przed nami, ale dzisiaj dla polskiej wsi jest wiele programów. Mówiłem dzisiaj Do pani burmistrz i do państwa tutaj samorządowców, którzy się ze mną spotkali, że wraz z Kancelarią Prezydenta przygotowaliśmy taki cykl konferencji wspierani przez Ministerstwo Rolnictwa i inne ministerstwa właśnie o przyszłości, o szansach na przyszłość dla mieszkańców obszarów wiejskich. Ja poproszę panią minister Halinę Szymańską, szefową mojej kancelarii, żeby taka konferencja odbyła się również tutaj, w pobliżu państwa, w państwa powiecie. Żeby tutaj również gdzieś taką konferencję zrealizowano, bo uczestniczyło w niej 13 ministerstw, które pokazywało swoją ofertę dla obszarów wiejskich, w jakim zakresie można skorzystać z różnego rodzaju funduszy i form wsparcia dla różnego rodzaju działalności w pełnym przekroju życia, od ochrony zdrowia, a skończywszy na kulturze i rozrywce. Więc, proszę Państwa, dzisiaj jest dużo takich możliwości. Chodzi tylko o jedno, żeby te możliwości były blisko ludzi i żebyśmy je dobrze wykorzystywali. To jest dzisiaj wielkie nasze zadanie na przyszłość. To jest zadanie moje, to jest zadanie polskiego rządu, to jest zadanie posłów, senatorów, to jest zadanie przedstawicieli samorządu terytorialnego, poczynając od samorządu regionalnego, poprzez powiatowy, aż do samorządu gminnego. To są nasze zadania, bo my jesteśmy ludźmi, którzy wykonują zadania publiczne, które państwo nam powierzyliście. Chciałbym, żeby w Polsce te zadania były wykonywane coraz lepiej, bo to jest warunek rozwoju naszego kraju. Ale powtarzam, Polska będzie państwem europejskim rzeczywiście nowoczesnym wtedy, kiedy będziemy realizowali w naszym kraju rzeczywiście społeczną gospodarkę rynkową. To jest warunek sine qua non. Jeżeli tego nie będzie, będziemy się stawali społeczeństwem kastowym, gdzie są różne najwyższe kasty, nietykalne, nienaruszalne, które mogą robić, co im się żywnie podoba, na oczach reszty społeczeństwa, nie przejmując się niczym. Wiecie Państwo, że tak się niestety jeszcze cały czas zdarza. I z tym musimy skończyć. To nie jest norma prawdziwie demokratycznego kraju. To jest coś, co w demokratycznych krajach się nie dzieje. Bo właśnie ci, którzy się uważają i którzy rzeczywiście są elitą społeczną, to są ci, którzy najbardziej przestrzegają etyki, najbardziej przestrzegają norm, najbardziej przestrzegają prawa. Bo mają świadomość tego, że mają być przykładem dla reszty społeczeństwa. A nie, że reszta społeczeństwa ma na nich robić.
To jest jedna z podstawowych zasad demokracji. I te zasady są zapisane w naszej konstytucji, tylko do tej pory, przez ostatnie lata od 97 roku, kiedy jest ta konstytucja, po prostu zwyczajnie tego nie przestrzegano. Po prostu naruszano konstytucję. Tak jak nie mam żadnych wątpliwości, że naruszono konstytucję także w działalności Trybunału Konstytucyjnego, kiedy orzekał, że podwyższenie wszystkim Polakom wieku emerytalnego wbrew ich woli jest zgodne z konstytucją, bo tak orzekł. Czy to był trybunał, który działał dla polskiego społeczeństwa i dla polskiego państwa, czy dla jakiejś wąskiej kasty rządzącej, która wtedy akurat miała taki interes? To ja już myślę, że każdy sam sobie odpowie na to pytanie. Więc ja powtarzam, proszę Państwa, my chcemy innej Polski. My chcemy innej Polski, my chcemy sądów, które nie orzekają braku winy w sytuacji, kiedy ktoś starszą panią potrącił na pasach, mając samochód bez przeglądu i nie mając prawa jazdy. Bo nie wiadomo, z jaką prędkością staruszka wtargnęła na pasy. Polska taka być nie może. I to musi zostać zmienione. I wszyscy ci, którzy chcą, żeby było tak, jak było, muszą się oswoić z tą myślą, że społeczeństwo nie chce, żeby było tak, jak było. Chce, żeby było normalnie. Tak jak to jest w państwach demokratycznych, tak jak to jest w państwach nowoczesnych, tak jak to jest w państwach cywilizowanych. Takiej właśnie Polski chcemy. Szanowni Państwo, taką Polskę ja zobowiązuję się budować. I będę ją budował, dopóki Państwo będziecie sobie tego życzyli i dopóki starczy mi tchu. To jest moje zadanie i ja mam tego pełną świadomość. I wiele razy ludzie mi mówią, niech się pan trzyma, niech się pan nie cofa. Proszę Państwa, ani się nie muszę trzymać, ani się nie będę cofał. Robię to, co do mnie należy i to, co mi Państwo powierzyliście. To także dotyczy wzmacniania Rzeczypospolitej. Trwają różne dyskusje teraz. Czy to dobrze, że z Amerykanami chcemy kupować od Amerykanów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A co, z Rosji mamy kupować? Jesteśmy dzisiaj członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i kupujemy broń i chcemy mieć broń i uzbrojenie dla naszych żołnierzy w takich standardach, jakie są w Sojuszu Północnoatlantyckim. Po prostu. To jest zwykła kolej dziejowa. Zmieniliśmy sojusz. Polacy zdecydowali, że nie chcemy być dłużej sojusznikiem Związku Radzieckiego. Tak? Taka była decyzja Polaków.
Wtedy był jeszcze Związek Radziecki. Dzisiaj jest Rosja. Ale Rosja nie jest państwem pokojowo nastawionym. Rosja napadła na Gruzję, Rosja napadła na Ukrainę. Rosja prowokuje militarnie. Także i w naszym regionie, choćby nad Morzem Bałtyckim, w okolicach państw bałtyckich. To właśnie dlatego należymy do Sojuszu Północnoatlantyckiego. To właśnie dlatego zacieśniamy nasz sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, bo chcemy być państwem bezpiecznym. A wiemy, że tylko w takim sojuszu to bezpieczeństwo będzie rzeczywiście. Chcemy mieć jak najlepiej wyposażoną armię, chcemy mieć żołnierzy, którzy mogą służyć, mając super, najlepsze na świecie wyposażenie. Jest takie powiedzenie, co tanie, to drogie. Tak, proszę Państwa, ten sprzęt nie jest tani, jest drogi, ale jest najlepszy. I taki sprzęt chcemy, żeby mieli nasi żołnierze. Właśnie dlatego się na to decydujemy. Bo chcemy, żeby mogli w jak najlepszym stopniu realizować swoje zadania, a tym zadaniem jest obrona granic Rzeczypospolitej i obrona naszego bezpieczeństwa. I ja myślę, że tak naprawdę to chyba nikomu nie trzeba tego za bardzo tłumaczyć. I dziwię się tym różnym głosom, które teraz się podnoszą. Dziwię się bardzo. I dziękuję Państwu jeszcze raz z całego serca, a mówiłem to już wielokrotnie, że przy różnych potrzebach, które jeszcze są i w służbie zdrowia, i jeżeli chodzi o podwyższanie emerytur i pensji dla sfery budżetowej, jesteście Państwo w stanie przyjąć to przynajmniej do wiadomości, że wydatki nasze na modernizację armii są wysokie i będą wynosiły ponad 2% PKB rocznie. Bo to jest po prostu potrzebne dla naszego bezpieczeństwa. I wierzcie mi Państwo, jeżeli nie będziemy bezpieczni, to te wszystkie emerytury i służbę zdrowia będziemy sobie mogli po prostu, niestety. Ale to nie jest nawet tak bardzo istotne. Istotna jest inna rzecz. Dzisiaj składałem kwiaty pod pomnikiem dzieci Głogowa. Symbolicznym przecież sprzed 800 lat. Niektórzy nawet twierdzą, że to legenda, choć w kronikach Gala Anonima przecież jest to zapisane. Że dzieci oddały życie i wielu ich rodziców oddało życie za to, żeby Polska była Polską. Żeby to nie były Niemcy. Wtedy Cesarstwo Rzymskie narodu niemieckiego, jak chciał cesarz Henryk V. Że potem całe pokolenia oddawały życie w powstaniach, żeby to nie była Rosja carska, żeby to nie były Prusy, żeby to nie były Austro-Węgry, tylko żeby to była Polska. Ludzie za to ginęli, żeby to była Polska.
Umierali na ulicach. Jeszcze nie tak dawno, co namacalne, w Gdańsku w 70 roku, w Ursusie, w Płocku, w Radomiu w 76, potem w 81 roku, chociażby w kopalni Wujek ludzie umierali na ulicy, cierpieli więzienie po to, żeby to była wolna Polska, suwerenna, niepodległa, nasza, w której my się rządzimy. Ja powiem tak, proszę Państwa, to jest warte każdych pieniędzy, skoro ludzie oddawali za to życie. Dlatego dziękuję, że nam pozwalacie tak gospodarować, żebyśmy mogli wzmacniać bezpieczeństwo Rzeczypospolitej. Bo ja nie chcę, żeby kiedykolwiek, czy mnie, czy mojej córce, czy moim, mam nadzieję, wnukom, czy prawnukom, kiedykolwiek jeszcze w dziejach przydarzyło się to, że ktoś tu przyjdzie, uczyni ich niewolnikami, narzuci im swoją wolę i powie, że mają robić to, co on chce, a nie to, co oni chcą w swoim kraju. I to jest wielkie zadanie nas wszystkich. Takie właśnie budowanie Polski, żeby ta Polska była w stanie przetrwać wszystko. Mamy naprawdę dobry okres w naszych dziejach. Możemy narzekać, pewnie zawsze będziemy narzekać. Niektórzy mówią, my Polacy mamy skłonność do narzekania. Ale my mamy, proszę Państwa, wolną Polskę od 30 lat. Ci, co ją wywalczyli w 1918 roku, nie mieli tego niezwykłego daru, żeby mieć swoją wolną Polskę przez 30 lat. A ja mam nadzieję, że będziemy mieli przez 40, przez 50, 60, 70, 80, 90, 100 i dalej. I to jest wielkie nasze zadanie, żeby taką właśnie Polskę budować. I powiem Państwu tak, jestem głęboko przekonany, że jesteśmy na dobrej drodze. I bardzo dziękuję Państwu, że bierzecie w tym udział, za to, że pracujecie, że płacicie podatki, że budujecie swoje miasto i że chodzicie na wybory, także wybory europejskie. Dziękuję Wam za to z całego serca i życzę Wam, żeby te wszystkie nasze życzenia, nasze marzenia i nasze pragnienia spełniły się i to jak najprędzej. Dziękuję.